Nadrabiamy. Ze mną nic nie przegapicie. Carlos Alcaraz odwiedził słynne więzienie Alcatraz. Złośliwi twierdzą, że nowa fryzura Hiszpana idealnie pasuje do tego miejsca. Ale ja przecież nie jestem złośliwa. Zheng Qinwen zagościła na okładce wyjątkowego wydania Elle China. Wyjątkowego, bo jubileuszowego osiemdziesiątego, nazwanego The Power Issue. I faktycznie w tej sesji jest moc. A złota medalistka olimpijska moc na korcie ma nam pokazać pod koniec miesiąca. Jej pierwszym występem po operacji łokcia będzie turniej w Pekinie. Do rywalizacji po niemal roku przerwy wróciła Karolina Pliszkowa. Cztery miesiące temu ledwo chodziła. Lekarze nie dawali jej wielkich szans na powrót do wyczynowego sportu, ale była liderka rankingu się nie poddała. Przeszła rundę turnieju z pulą nagród sto tysięcy euro w Portugalii. Przegrała w drugiej, ale od czegoś przecież trzeba zacząć. Na stronie W T A jej profil jeszcze nie ożył i jest oznaczona jako tenisistka nieaktywna. Oby to się szybko zmieniło. Niezła inba z Taylor Townsend w roli głównej. Amerykanka z obrzydzeniem i pogardą opowiedziała o przysmakach chińskiej kuchni. Kibice zareagowali, Taylor przeprosiła, a wygraną całej afery jest Jelena Ostapenko. If you know, you know. Na koniec wyliczenie. Dla jednych, na przykład dla mnie, smutne. Dla innych wręcz przeciwnie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to pierwszy sezon od dwudziestu trzech lat bez przynajmniej jednego tenisisty z wielkiej czwórki w wielkoszlemowym finale. Myślicie, że Djokovic jeszcze powalczy o wyśrubowanie rekordu wygranych szlemów, czy jego czas minął? Dajcie znać w komentarzach.